Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na projekt denko Less Waste. W ostatnim czasie trochę produktów udało mi się wykończyć. Jak wiecie, ja staram się minimalizować to, co nakładam na siebie, jeśli chodzi o makijaż, jeśli chodzi o pielęgnację. Raczej stawiam na to, co jem i wiecie, na aktywność fizyczną, więc nie mam potrzeby nakładania, wiecie, tony kosmetyków do makijażu, żeby coś zakryć, czy też właśnie dużej ilości kosmetyków pielęgnacyjnych. Stawiam przede wszystkim na nawilżenie i powoli też na taką pielęgnację przeciwstarzeniową. Natomiast w ostatnim czasie trochę produktów udało mi się zużyć z tego względu, że razem we Vlogmasie otwieraliśmy kalendarz adwentowy marki sylveco, w którym pojawiły się 24 właśnie produkty i przed jego zakupem dokładnie sprawdziłam, jaka jest zawartość i stwierdziłam, że to będzie odpowiedni kalendarz dla mnie, bo po prostu będę w stanie zużyć całość. No i właśnie trochę produktów z tego kalendarza dzisiaj się w tym projekcie denko pojawi. Będzie to typowo projekt denko jak zwykle less waste, czyli przede wszystkim opakowania papierowe, będzie troszeczkę szkła. Będzie chyba jedno opakowanie plastikowe, więc myślę, że z redukcją plastiku, jeśli chodzi o kosmetyki, idzie mi całkiem w porządku. Może się tutaj czymś zainspirujecie, jakiś kosmetyk wpadnie Wam w oko, może właśnie poszukujecie jakichś produktów, które będą bardziej właśnie less waste, więc mam nadzieję, że tutaj znajdziecie coś dla siebie. Nie przedłużam, zaczynamy. Mam nadzieję, że nie wyglądam w tym świetle jakoś tak dziwnie trupio, jakieś takie mam właśnie wrażenie, że jakoś tak podejrzanie blado wygląda. Musicie mi uwierzyć na słowo, że jest wszystko w porządku. U mnie jest ogólnie dosyć jasno, bo na dworze jest ogrom śniegu, jest bardzo tak właśnie biało na zewnątrz, więc to wiecie, światło wchodzi do mieszkania i rzeczywiście jest tak dosyć specyficznie, więc nie jestem taka blada na żywo, jak może się wydawać w kamerze. Zacznijmy, moi drodzy, od mydeł. Jakiś czas temu odkryłam mydło cynamonowe marki Ministerstwo Dobrego Mydła i byłam po prostu zakochana, jak to mydło działało. I stwierdziłam, że kupię je sobie ponownie, ale też wypróbuję inne ich wersje. I tak, mydło cynamonowe to jest właśnie to. Ono ma tak intensywny zapach cynamonu. Ja jestem jego wielką fanką, więc dla mnie używanie tego mydła to po prostu była rewelacja. Jeżeli lubicie Cinnabons, to to jest właśnie coś w tym stylu. Tak intensywnie cynamonowe właśnie jest to mydło, że naprawdę aż na samą myśl mi ślinka cieknie. W każdym razie to mydło bardzo dobrze myje, bardzo dobrze się pieni. Aleks kicha, wybaczcie. Natomiast ono ma też bardzo dużo takich małych drobinek, natomiast niech one Was nie zwiodą, bo one są bardzo mocno takie peelingujące. Fajnie można sobie tym mydłem speelingować całe ciało właśnie i zrobić masaż. Natomiast nie naciskajcie <laughs> bardzo mocno tego mydła do ciała, bo można się zadrapać. Naprawdę te drobiny są niesamowicie intensywne. Jeżeli macie wrażliwą skórę, to coś łagodniejszego, natomiast co też ma drobiny, to jest wersja z ananasem. Tą teraz dosłownie chyba jutro wykończę pod prysznicem. I to jest właśnie mydło, które też delikatnie peelinguje i robi masaż. Natomiast tutaj te drobiny są zdecydowanie bardziej łagodne, więc jeżeli właśnie macie wrażliwą skórę, to może ta wersja będzie dla Was lepsza. Chociaż jeśli chodzi o zapach, to ja jestem bardziej przekonana właśnie do cynamonu niż do ananasa, chociaż on też ładnie pachnie. I ostatnia wersja to jest akurat wersja, którą stosowałam do rąk, z tego względu, że skończyło mi się takie tradycyjne, wiecie, mydło za kilkanaście centów, bo takie stosujemy, wiecie, takie najtańsze mydło do dłoni, bo nie oszukujmy się, tak często się myje dłonie w ciągu dnia, że jakbym miała właśnie takie droższe mydło stosować do mycia rąk, to po prostu <laughs> chyba bym na nie nie zarobiła. Więc akurat to wykończyliśmy do dłoni z tego względu, że nie mieliśmy innego i też było bardzo fajne. Przede wszystkim nie przesuszało moich rąk. Ja mam w sezonie jesienno-zimowym problem właśnie z dłońmi. Bardzo często mi pękają i też widzicie, są dosyć zaczerwienione, ale już do tego doszłam. Wydaje mi się, że to jest od po prostu odwodnienia, że ja za mało piję w tym sezonie jesienno-zimowym wody, zresztą no, kontroluję to, więc widzę, że no, mogłoby być zdecydowanie lepiej i myślę, że właśnie przez to, że moja skóra jest odwodniona, to moje usta są bardzo takie, wiecie, ściągnięte, właśnie też często pękają, mam suche skórki, to dodatkowo właśnie też moje dłonie nie wyglądają zbyt dobrze, więc muszę pracować po prostu nad piciem wody. Dalej, jedna rzecz właśnie w tym projekcie Denko w plastiku, czyli szampon, o którym Wam opowiem tylko trochę z tego względu, że niestety, ale miałam po nim łupież, więc po kilku użyciach oddałam Aleksowi i po prostu mój Aleks zużył ten szampon i z tego co wiem, jemu się bardzo spodobał. Mnie się podobała jego konsystencja, taka nie za rzadka, nie za gęsta, bardzo fajna, nie ściekająca z włosów, bardzo dobrze się pienił. Fajnie mył, nie plątały mi się po nim włosy, natomiast właśnie dostałam po nim dosyć mocnego łupieżu, dosłownie chyba po dwóch, trzech użyciach, więc musiałam po prostu z niego zrezygnować i oddać Aleksowi. Ja się na niego zdecydowałam z braku laku. Jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu, to wiecie, że ja jestem wielką fanką szamponów w kostce. Natomiast tam, gdzie robiłam zakupy, nie było jakiegoś specjalnego wyboru właśnie szamponów w kostce, więc zdecydowałam się na ten, bo bardzo dużo osób przede wszystkim na YouTube ten szampon polecało. No i u mnie niestety on się nie sprawdził, bo po prostu miałam po nim łupież. Natomiast mam też właśnie z tej serii bananowej odżywkę, to wiecie, 3 w 1, odżywka, maska i produkt, wiecie, taki bez spłukiwania i jest bardzo fajny ten właśnie ta maska, odżywka, nie wiem, zwał jak zwał. Natomiast mam jej jeszcze tak dużo i przy mojej długości włosów na pewno ją będę jeszcze bardzo długo zużywać, więc nie wiem, kiedy się pojawi w projekcie Denko. Będąc jeszcze przy włosach, mały Elnet to jest lakier do włosów, który kupiłam sobie ze względu na urlop, żeby właśnie w mojej kosmetyczce, jak gdzieś podróżujemy, gdzieś wyjeżdżamy, mieć właśnie taki mały szampon. Teraz w ciąży mam zdecydowanie większy problem z baby hair. Ja nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale czasami jak umyję włosy, to po prostu stoją mi anteny, no nie wiem, z 5-7 centymetrów, takie długie włosy i nie umiem ich w żaden sposób poskromić. Ja mam Suszarkę z funkcją jonizacji i teoretycznie ona powinna bardziej wygładzać włosy, natomiast jak cała reszta wygląda spoko, tak te baby hair właśnie stoją na te ileś centymetrów, wygląda to dosyć śmiesznie. Dlatego się ratuję właśnie od czasu do czasu lakierem do włosów. Raczej wtedy, kiedy nagrywam filmy. Na co dzień te właśnie krótkie, drobne włoski mi nie przeszkadzają, natomiast jak nagrywam, lubię się czymś spsikać. Teraz natomiast nie mam nic, bo mi się po prostu ten Elnet skończył. Całkiem ładnie utrzymywał fryzurę, nie sklejał włosów. Też dosyć długo się utrzymywał. Wcześniej miałam jakiś tam, już nie pamiętam, Schwarzkopf Silhouette, coś takiego. Ponad 2 lata miałam ten lakier do włosów i on się trzymał na włosach zdecydowanie krócej niż ten, więc ten Elnet całkiem w porządku. Natomiast czy do niego wrócę? No nie wiem, muszę obserwować po prostu, może po ciąży te właśnie baby hair jeszcze trochę podrosną i po prostu będą bardziej przygładzone, to wtedy nie będę musiała używać właśnie lakieru do włosów. Teraz mam trochę właśnie miniatur z kalendarza adwentowego sylveco i pozwólcie, że ja sobie szybko znajdę produkty, które były typowo do włosów, żeby Wam o nich opowiedzieć. Mam dwa szampony, odżywkę i maskę. I zacznijmy może od tych szamponów, bo tak naprawdę one były w tak małej pojemności, 10 ml, że nie jestem w stanie za bardzo nic o nich Wam powiedzieć, z tego względu, że one mi starczyły przy moich takich, wiecie, dłuższych włosach, jak miałam, na jedno użycie, więc kiepsko. W kalendarzu znalazłam Biolaven szampon regulujący i wianek odżywczy szampon do włosów. Oba całkiem fajnej konsystencji, bardzo dobrze się pieniły, z zapachami też całkiem w porządku. Nie plątały moich włosów, natomiast żeby zobaczyć jakiś, wiecie, spektakularny efekt, no to ciężko stwierdzić, bo tak jak mówię, starczyły mi te małe buteleczki tylko na jedno użycie. Coś, co było fajne i coś, co było beznadziejne, czyli tak, Biolaven winogronowa maska do włosów i Biolaven odżywka do włosów. I z tych dwóch produktów z kalendarza ta odżywka była zdecydowanie fajniejsza. Odżywka miała bardziej zbitą konsystencję niż ta maska. Co było takiego specyficznego w masce, to to, że ona miała taki dziwny kolor, tak jakby fioletowo-różowo-srebrny i do tego z takim metalicznym połyskiem, więc bardzo dziwny był ten produkt. Ona była w takiej właśnie troszeczkę rzadszej konsystencji, co sprawiało, że ja za tym produktem nie przepadałam, z tego względu, że miałam wrażenie, że on po prostu się nie trzyma moich włosów, że on mi gdzieś ścieka po plecach i tak naprawdę no, nie robi nic, nie wygładza moich włosów, nie odżywia, więc z tą maską do włosów się nie polubiłam właśnie ze względu na taką dziwną, specyficzną konsystencję. Tak jakby ten produkt, wiecie, uciekał między palcami i ciężko mi go było zaaplikować na włosy. Jak przy dłuższych jeszcze jako tako mi szło, tak teraz przy tych krótkich, no był po prostu problem z tym. Natomiast coś, co było świetne, to właśnie ta zwykła odżywka do włosów. Ona była bardziej gęsta, taka jak budyń po prostu, biały budyń.
Bardzo ładnie pachniała i rzeczywiście, jak nakładałam tą odżywkę na włosy, to czułam, że coś na nich jest. Czuć było, że ona tak ładnie te włosy nawilża, dodatkowo je wygładza. Bardzo fajnie mi się po tej odżywce włosy rozczesywało, nie plątały się. No naprawdę był bardzo, bardzo przyjemny ten produkt. Natomiast ta maska, mimo tego super koloru, który mógłby sugerować, że produkt będzie świetny, no to niestety nic szczególnego. I jeszcze trzy takie drobne miniaturki właśnie z tego kalendarza. Zacznijmy od tego, co tutaj mamy. Rewitalizujący żel myjący do twarzy marki Vianek. To było coś bardzo fajnego. To był taki dosyć rzadki żel właśnie do mycia twarzy. Ja go używałam po prostu olejowym oczyszczaniu twarzy i powiem Wam szczerze, że bardzo fajnie się w tej roli sprawdził. Bałam się, że może tego oleju, który stosuję, nie domywać z mojej twarzy, a było wręcz przeciwnie. Przez to, że miał taką lekką konsystencję, nie trzeba go było wiele, bardzo fajnie się rozprowadzał po twarzy. Przede wszystkim dobrze oczyszczał i ekspresowo się zmywał z twarzy. Ja nie lubię takich produktów, które, wiecie, gdzieś na tej twarzy się marzą, zostają, ciężko je właśnie zmyć wodą, natomiast w przypadku tego żelu, że on miał taką lekką konsystencję, bardzo ładnie się zmywał z twarzy i po prostu mycie było przyjemne i bardzo szybkie, więc Wam polecam. Myślę, że te wszystkie miniatury, które Wam pokazuję, możecie spokojnie dostać w wersjach pełnowymiarowych. Wystarczy właśnie poszukać w internecie, na pewno znajdziecie. Natomiast ja się w ogóle bardzo cieszę, że się na ten kalendarz marki sylveco zdecydowałam, bo było bardzo dużo produktów w tym kalendarzu, które po prostu mi się sprawdziły i byłam po prostu z ich używania zadowolona. Następnie odżywczy krem do rąk. Właśnie przed chwilą Wam mówiłam, że moje dłonie bardzo szybko pękają, natomiast w przypadku tego kremu on je bardzo szybko regenerował. Tak naprawdę mogłam nałożyć sobie na noc właśnie niewielką ilość tego kremu na moje dłonie. Rano się budziłam i ręce wyglądały po prostu no, jak nowe. Nie były w ogóle podrażnione, zaczerwienione, pękająca skóra była po prostu zagojona, więc ten krem bardzo mi się fajnie sprawdził i przypuszczam, że wrzucę do niego w wersji właśnie pełnowymiarowej, jak znajdę. I kolejny produkt jest to Vianek łagodząco wygładzający peeling do ciała. I to też był bardzo fajny produkt z tego względu, że mocne drobiny, takie jakie lubię, taki mocny był to zdzierak. Dodatkowo on pozostawiał ekstremalnie tłustą skórę. Ja wiem, że nie każdemu się to będzie podobać. Uczucie było tak, jakbyście się, wiecie, po prostu jakimś olejem wysmarowali. Taki po prostu efekt pozostawiał ten peeling, natomiast ja sobie delikatnie, wiecie, tak przykładałam ręcznik do skóry, żeby się pozbyć właśnie nadmiaru tego olejku i po prostu skóra była świetnie nawilżona. Ja stosowałam przede wszystkim na uda i na pośladki, żeby, wiecie, sobie wymasować mój celulit, który w ciąży się pojawił.
I właśnie nie dość, że robiłam sobie masaż, dodatkowo peelingowałam skórę, to później ona była niesamowicie nawilżona, więc bardzo fajny był ten właśnie peeling marki Vianek. I ostatni produkt, który też bardzo lubię, polubiliśmy w sumie razem z moim Aleksem. Długo szukaliśmy jakiegoś idealnego dezodorantu, antyperspirantu, czegoś, co będzie nas dobrze chronić od potu, ale co będzie mieć naturalny, wiecie, skład, co nie będzie w plastiku. No dużo mieliśmy tam, wiecie, swoich jakichś wymagań, jeśli chodzi o właśnie dezodorant. Najważniejsze, żeby chronił, żeby działał. Wcześniej miałam wersję w papierze, to był taki sztyft marki Will of the Planet, coś takiego, który się kompletnie u nas nie sprawdził. I jakiś czas temu odkryłam w Lidlu nowość, jest to Ciena Nature, właśnie dezodorant, taka, wiecie, woda, tutaj jest normalny atomizer, jest to produkt naturalny z olejkami eterycznymi, z limonki i szałwi. I tutaj mamy właśnie 100%, wiecie, składników jest certyfikowanych, że jest to produkt naturalny, naturalne składniki te zapachowe, jest przetestowany dermatologicznie, wegański. I byłam tak, wiecie, nastawiona średnio, bo ja ogólnie właśnie ostatnio miałam bardzo takie kiepskie odczucia, jeśli chodzi o takie naturalne dezodoranty. Byłam przekonana, że ten no nie do końca będzie spełniać moje oczekiwania. Natomiast się okazało, że świetnie chroni, ma bardzo ładny, taki odświeżający właśnie limonkowy zapach. Nie pocę się w ciągu dnia tak intensywnie, ale co najważniejsze, nie ma nieprzyjemnego zapachu. I tak dobrze on się u mnie właśnie sprawdził. Jest bardzo wygodny, jeśli chodzi o tą pompkę. Ona świetnie działa i chyba ją sobie zostawię, bo mam jeden produkt, w którym pompka działa nieco kiepsko, więc myślę, że to mi się może przydać. W każdym razie najważniejsze jest to, że świetnie chroni i właśnie jak tak zaczęłam zachwalać mojemu Aleksowi, on też przetestował i po prostu przestaliśmy kupować dodatkowy dezodorant czy tam antyperspirant dla niego, tylko po prostu mamy jedną butelkę wspólną i obojgu nam się świetnie sprawdza, więc jesteśmy zadowoleni. Jeśli chodzi o cenę, niecałe 3 euro, więc jak na dezodorant naturalny, to powiedziałabym, że jest taka normalna cena, bo te Alverde czy tam coś takiego podobnego ma też Balea, ale nienaturalne też kosztują gdzieś ponad 2 euro, więc cena jest taka jak w drogerii. Mniej więcej. I to by było na tyle. Cały mój projekt Denko. Nie było tych produktów jakoś bardzo dużo, ale chciałam Wam o każdym troszeczkę więcej opowiedzieć. Może coś Was zainteresowało. Dajcie znać, jak było. Może któryś z tych produktów też miałyście, jakie są Wasze odczucia, czy Wam się ten kosmetyk dany sprawdził, czy też nie. Czekam na Wasze komentarze, piszcie śmiało. Ja się na dzisiaj z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, ściskam. Buziaki. Pa, pa!
The great.